Aleksandra Czajka-Anyszka, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Rozmowa Dnia. Małgorzata Braunek powiedziała, że otwarte serce jest zawsze akceptujące, a nie oceniające. I chciałabym, żeby te słowa rozpoczęły naszą dzisiejszą rozmowę. Będziemy rozmawiać z kobietą, która w pewnym momencie swojego życia zdecydowała się zmienić się, między innymi po to, żeby wspierać inne kobiety. Beata Tanaś jest moim gościem. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, Beatko, jak to się zaczęło, taka przemiana Twoja, bo Ty byłaś geografem, przez długie, długie lata pracowałaś w szkole. No i teraz spotykamy się, będziemy rozmawiać o pewnym projekcie. Projekt zatytułowany jest Zielona Ścieżka. No to z lekcjami geografii dużo ma wspólnego?
Właściwie powiedziałabym, że ma, tak.
Ma.
Geografia jest takim przedmiotem, w ogóle geografia zajmuje się naturą, ziemią, jest blisko tej natury, lasu.
No tak.
Ja zawsze kochałam góry, kamienie, właśnie przyrodę, drzewa w każdym wydaniu. Przebywanie w tej przyrodzie powodowało, że czułam się tam bliżej siebie. No i to były takie spotkania ze sobą, które mnie otwierały i ucząc geografii, uczyłam też takiego, takiej uważności właśnie na przyrodę, na naturę, na to, że jako ludzie jesteśmy z nią związani, jesteśmy no właściwie jej częścią. Nie, nie da się nas oddzielić. Dzisiaj mieszkamy w miastach, dzisiaj to nasze życie wygląda inaczej, ale ona nadal jest i, i mieszkając w mieście ta burza i tak przyjdzie, tak? Czy deszcz, czy słońce, czy cokolwiek się wydarzy. Także myślę, że to był początek ścieżki.
Mhm. Czyli tam się, to, tam się tak naprawdę to zaczęło.
Choć
To nie jest zupełnie tak, że, to znaczy zmieniłaś pod kątem takim, że przestałaś uczyć w szkole i jakby zupełnie um, inni odbiorcy, no bo to już nie są uczniowie, tak? No i jakby to jest dedykowane stricte kobietom.
dzisiaj tak, tak.
No to opowiedz, opowiedz o tym, bo to też, wiesz, takie po prostu historie, które y, związane są z naszym życiem, na tyle i oczywiście chcesz, tak? Czuj się wolna w tym, ale na ile to jest związane z naszym życiem, to też innych bardziej inspiruje niż takie suche fakty, tak sobie myślę.
Ja myślę, że tak jak wiele kobiet, może nie wszystkie, ale miałam taką ścieżkę, że w którymś momencie życia wyszłam za mąż, miałam dzieci, miałam pracę zawodową. No i zwyczajnie użyję takiego kolokwializmu, zagoniłam się, tak? Czyli po prostu wpadłam w taki tryb dom, praca, dzieci, zakupy, sprzątanie.
I zgubiłam w tym wszystkim po prostu siebie. Zaczęłam walczyć z migrenami, z jakimś takim zmęczeniem, z, z niechęcią do życia, do zawodu, właściwie chyba do wszystkiego. No i powiedziałam, no, no, no stop, to, to chyba nie tak miało być. No, czy, czy życie nie jest do tego, żeby jednak się cieszyć, żeby z niego w jakiś inny sposób korzystać, zwłaszcza że ja zawsze byłam właśnie blisko takiej natury, uważności na każdy kwiatek, krzaczek, to wszystko mnie zawsze zachwycało i nagle nie mam na to czasu, tak?
Nie po to żyjemy.
Więc no, zaczęłam szukać. Zawsze gdzieś jeździłam na różne warsztaty tak zwanego rozwoju osobistego, tak? Gdzieś ta świadomość, że nie jesteśmy tylko ciałem i materią i tym wszystkim, co tutaj się odbywa, że nie tylko liczy się to, co mamy i posiadamy, więc to gdzieś trzymało mnie przy życiu. No i zaczęłam szukać. W życiu też dużo tańczyłam i, i do dzisiaj się też tym zajmuję, więc ten ruch taki wychodzący z ciała pozwala też na kontakt ze sobą, taki głębszy. Kiedy się poruszamy, kiedy spotykamy się ze sobą w ruchu, też jakby to nas budzi, tak? Że to nie tylko to twarde życie, ale jeszcze coś obok. No i przyszedł taki czas, kiedy zaczęłam czuć mocniej, bardziej, może z powrotem, tak? Bo kiedy żyjemy w tym amoku codzienności, to często jesteśmy zamrożeni, tak?
Mhm.
No tak ma być, rano wstaję, co prawda głowa boli, ale wciągam, prawda, strój, pędzę do pracy, nie zastanawiam się nad tym, co ja czuję.
Tak.
I przyszedł taki moment, że przestałam czuć. A potem wróciłam do tego czucia z powrotem. I dzisiaj, będąc w tym czuciu, będąc w takiej świadomości, że można inaczej, no właśnie dotarłam do takiej drogi, że, że już chcę się dzielić z innymi, że chcę pokazać kobietom, żeby nie zapędziły się tak jak ja, żeby już wcześniej zauważyły siebie, swoje potrzeby, żeby pytały siebie o to, co ja czuję, czego ja potrzebuję, bo ja nie miałam czasu siebie o to zapytać, tak?
No bo trochę tak jest, że kobiety, my kobiety, tak, mamy szczególnie coś takiego, że y, myślimy najpierw o innych, żeby wszyscy inni byli zadowoleni, a dopiero potem o sobie. Nie mówię, że wszystkie, ale część jednak tak, tak po prostu zostałyśmy wychowane, no bo niestety tak to wyglądało w, tak, w takiej kulturze patriarchalnej, <clears throat> prawda, że ta kobieta no jednak no jest tam gdzieś z tyłu, ona powinna tylko tak opiekować się, tak, no świetnie, jeżeli zrobi karierę, no ale to wszystko jest kosztem czegoś, prawda? I, i wiele kobiet chyba też tak żyje, nawet jeżeli osiąga sukces, to jest na przykład kosztem własnego zdrowia, czasu wolnego, to zdecydowanie. Czy łatwo jest wrócić na taką ścieżkę, wiesz, być bliżej siebie?
No na pewno jak już się wróci, to, to, to ja nie wyobrażam sobie, żeby mogłabym z powrotem, że tak powiem, włożyć się w te ramki.
Teraz już inaczej. Mhm.
Tam już byłoby mi za ciasno po prostu. Także, ale na pewno podjęcie takiej decyzji, że wychodzę z zawodu, że jestem takim trochę niebieskim ptakiem, tak, że, że zarabiam inaczej. No był taki moment, że mm, trudno było mi podjąć decyzję, że będę brać pieniądze za to, co robię, bo to są rzeczy, które gdzieś tam są związane z duchowością, więc jakby no, nie mogę na tym zarabiać, więc muszę mieć zawód, tak?
Tak.
Powiedzmy, że to jest ta szkoła. No i tym bardziej można się wtedy tak.
No tak, bo tu masz, chcesz dawać, ale tu jednak...
Tak, no i gdzieś y, brałam też udział w różnych szkoleniach na temat pieniędzy, tak?
Mhm.
No i okazuje się, że no przecież pieniądz jest energią, tak?
Jasne.
Jeżeli coś robię, jeżeli coś daję, to mogę też y, brać. Ja wiem, że to jest bardzo niemodne w takich właśnie kręgach duchowych, y, no ale jestem też coachem tutaj i jakby zajmuję się też y, taką stroną rozwoju.
Mhm.
Więc no jak już podejmie się taką decyzję, że zmienia się tą ścieżkę zawodową, bo to też jest rodzaj zawodu, tak, chociaż dziwnie to brzmi, no to już jest, jest oddech i po prostu robię inne rzeczy.
Oczywiście. No tak, i wtedy możesz rzeczywiście się skupić tylko i wyłącznie na tym. No też tak sobie myślę, że jeżeli się skupimy na jednej rzeczy, robimy ją dobrze, no to chyba dobrze, prawda? W sensie, że możemy z tego czerpać, dawać innym, ale no też po prostu zwyczajnie żyć i mieć za co. To chyba takie naturalne.
No to też jest praca, gdzie przygotowuję się, tak, do zajęć, do, do spotkań, do warsztatów, organizuję je, to też trwa, także to też zajmuje czas, także tak, oczywiście muszę ten czas mieć, żeby, żeby się na tym skupić.
Mm. Mhm. No dobrze, no to teraz powiedz mi, co to jest ta zielona ścieżka? Wiesz, słyszymy to hasło, no i co? <laughs> Co się kryje za tym stwierdzeniem?
Tak, tych nazw, pomysłów było mnóstwo, ale w którymś momencie poczułam, że to, to musi być taka moja droga, moja ścieżka. No zielona właśnie, bo, bo blisko natury i <clears throat> też blisko po prostu siebie. Za tą zieloną ścieżką kryją się takie rzeczy jak kobiece kręgi, które zwołuję, nie organizuję, bo kręgi się zwołuje. To są takie miejsca, gdzie kobiety spotykają się ze sobą w swojej prawdzie, gdzie możemy czuć się bezpiecznie, bo to jest taka przestrzeń, o której mówimy, że to, co w kręgu się wydarza, jest wypowiedziane tam, w tym kręgu też zostaje. Tam mówimy Takiego wychodzimy z tego, co ja czuję, co jest we mnie w tym czasie. Nie, a bo my kobiety mamy tak, nie, takiej retoryki nie używamy, tak?
Rozumiem.
Czyli mówimy tak, że z tym przyszłam, to jest we mnie żywe do dzisiaj, tak?
Czy ja widzisz, to też już od razu <laughs> popełniłam. Mhm.
I przychodzę czasem z jakąś radością, czasem ze złością, nawet na bliskich, tak? I to zaczyna płynąć. My byliśmy uczeni, nie mów nikomu, co się dzieje w domu, prawda?
Tak, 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 tak.
To taka dulszczyzna była.
Mhm.
A dzisiaj ważne jest, nawet psychoterapia na tym polega, żeby mówić, tak, o tym, co w nas jest.
Tak.
Czasami wystarczy, że jesteśmy usłyszane, a czasami ważne jest też, że same siebie usłyszymy, tak, bo to wszystko jest o tym, żeby to było wypowiedziane, tak.
Mhm. Żeby to było wypowiedziane.
Tam nie ma oceny, my siebie nie oceniamy, już na pewno nie krytykujemy, nie dajemy dobrych rad, właściwie tylko słuchamy siebie i w takiej uważności, czułości możemy powiedzieć, okej, mhm, tak, rozumiem cię, tak, jestem tutaj z tobą.
I to są kobiety, które są jakby zupełnie czasem, które się nie znają?
I
Czy to jest tak, że jakby to jest, wiesz, grupa kobiet, która wcześniej się zna i się wybiera na taki krąg? Wiesz, jakie są zasady, tak podpytuję też dla tych, którzy zupełnie nie mają pojęcia, jak to wygląda.
te kobiety często się nie znają, widzą się po raz pierwszy, może, może wtedy jest łatwiej, tak, opowiedzieć o sobie, ale bywa tak, że przychodzą drugi, trzeci, piąty, niektóre zostają.
Mhm. Tak.
Mam na jednym z kręgów taką dziewczynę, która jest prawie zawsze i bardzo przeżywa, jak nie może przyjść, więc różnie, różnie to bywa. Natomiast no, ponieważ krąg ma takie swoje, ja bym powiedziała, rytuały, nasz mózg w ogóle bardzo kocha rytuały, tak?
Mhm. Tak.
My wiemy, że jak coś zrobimy, właśnie tutaj domkniemy, usiądziemy w kręgu, zapalimy świecę, tak? To coś się w nas zadziewa, no i coś się otwiera. Pozwalamy sobie na tą szczerość, na to bycie takie w zgodzie ze sobą. Zresztą często czasami zaczynamy jakimś takim oddechem, uziemieniem, żeby znaleźć się tutaj, teraz, żeby
Jakiś taki rodzaj medytacji?
osadzić się w tym miejscu. Tak, tak, też, też się to wydarza.
A czy to są specjalne miejsca? Czy to się może wydarzyć wszędzie, w, w mieście? Czy właśnie to jest gdzieś poza?
Tak.
No jak to wygląda?
Może się wydarzyć wszędzie w mieście. Bywało też tak, że u mnie w domu czy w innym prywatnym domu taki krąg też był zorganizowany. Wydarzyło się, zwoływałam też taki krąg przy ognisku, zupełnie gdzieś tam u kogoś po prostu w takim siedlisku, także w różnych miejscach się to może odbywać.
Czyli po prostu zielona ścieżka wędruje, można tak powiedzieć. <laughs>
No tak, tak, tak jak my kobiety jesteśmy wszędzie, więc wszędzie możemy w takim kręgu zasiąść. Tak.
No dobrze, to powiedz mi teraz, czy jak można w ogóle mm, znaleźć zieloną ścieżkę, jeżeli ktoś teraz ogląda nas, jakaś kobieta, no bo to, co na pewno łączy te osoby, które uczestniczą w spotkaniach, w kręgach, to są kobiety, bo tak, żebyśmy doprecyzowały.
Mhm. Tak, tak.
Raczej panowie nie.
No, krąg nazywa się kobiecym kręgiem, ten, który ja zwołuję, ale oczywiście są męskie kręgi, są mężczyźni, którzy poszli w nasze ślady i mężczyźni też się spotykają, też się otwierają i to jest takie piękne, tak, że mężczyźni też już myślą inaczej, także tak, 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 tak.
Tak, rozumiem. Mhm. No właśnie. Mhm. I tak stereotypowo też, prawda, że mężczyzna nie może płakać, bać się i tak dalej, i tak dalej. Y, czyli co, można znaleźć w mediach społecznościowych Zieloną Ścieżkę? Bo ja, wiesz, tak lubię też dokładny, e, dokładny adres, <laughs> żeby było wiadomo, gdzie trafić.
Mhm. Tak, tak. No więc, ponieważ to są początki, znaczy no może nie takie początki, ale moje początki w takim świecie reklamy, więc na razie można mnie znaleźć na Facebooku wyłącznie.
Mhm. Mhm.
No i poczta pantoflowa, także to też okazuje się, że działa. Zresztą jako coach, kończąc studia właśnie coachingu tutaj na Uniwersytecie Łódzkim, mieliśmy powiedziane, że jeżeli będziemy dobrymi coachami, to ta ścieżka wystarczy. Możemy nie mieć żadnej reklamy, możemy nawet nie mieć wizytówek, tak? Jeżeli będziemy skuteczni, to ta wiadomość pójdzie w świat i ludzie do nas trafią. No i póki co rzeczywiście to działa, trafiają.
No powiem Ci szczerze, że jak tak mówisz, to jestem, nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że to jest najlepszy sposób właśnie ta poczta pantoflowa, bo jakby ktoś czegoś doświadczył na własnej skórze i jeżeli jest, wiesz, to go poruszyło, tak, jakby dało mu to coś, no to chętnie dzieli się z innymi. Ja chętniej idę do kogoś, kto był, uczestniczył, niż tak po prostu, nawet powiedziałabym z reklamą czasem mamy już teraz takie pejoratywne skojarzenia, prawda, że ktoś chce nam coś na siłę sprzedać, a tutaj jest tak prawdziwie, taka autentyczność.
No, no na razie tak i, i na razie tak zostanie. Tak? Ten Facebook był też przede wszystkim dlatego, że chciałam tam stworzyć blog i dzielić się jakimiś przemyśleniami, zdjęciami, zdarzeniami, które się dzieją. Dlatego i można też poczytać.
I można poczytać też troszeczkę.
Tak?
I to...
Tam na Zielonej Ścieżce są nie tylko wydarzenia, ale też są jakieś takie moje myśli, przemyślenia.
Mhm. I tym też się można karmić po prostu, tak na co dzień, bo to chodzi też o taką codzienność, prawda, że jakby krąg, jak rozumiem, jest zwoływany, ale potem życie płynie. No i teraz jakby się odnaleźć w tej rzeczywistości.
Od kręgu do kręgu.
No właśnie. <laughs>
Jak ktoś chodzi na terapię, to chodzi co tydzień, tak? A krąg jest no, raz w miesiącu.
Tak. No właśnie, jak często się odbywają kręgi?
Zwykle raz w miesiącu, tak.
A taki najbliższy, czy, czy są już jakieś terminy?
Mm.
Tak, tak. Taki najbliższy krąg odbywa się pierwszego września w Pabianicach. W takim studio jogi, nazywa się to Czuła Joga Pabianice i tam o godzinie dziewiętnastej pierwszego września są jeszcze miejsca. No nie chcemy też, znaczy na kręgu nie może być nas zbyt wiele, dlatego że no właściwie nawet nie do końca.
Rozumiem, no bo chodzi o intymność jakąś taką.
My tą intymność jesteśmy w stanie tam sobie jakby zapewnić mhm.
Mhm.
tym, że, że jednak sobie obiecujemy, że to nie wychodzi poza krąg. Natomiast yy, no chciałobyśmy, żeby każda z nas miała na siebie czas i miejsce. Tak? No krąg nie może trwać pięć godzin, bo my nie wysiedzimy <laughs> tyle.
Jasne.
Więc jest jakiś ograniczony czas, a każda z nas chciałaby coś od siebie powiedzieć, chciałaby być wysłuchaną. Tam wszystkie jesteśmy równe i tego staramy się trzymać, więc jeżeli będzie nas dwadzieścia, no to mamy po te kilka minut. Jeżeli będzie nas dziesięć, no to możemy się tutaj wykazać bardziej, tak.
Ja chciałam Cię zapytać jeszcze o ten taniec, bo to też takie niesamowite nasze spotkanie, kiedy spotkałyśmy się na wystawie Van Gogha i ja zobaczyłam pewną kobietę, pomyślałam sobie niezwykle odważna, wiesz, tańczyłaś ten taniec intuicyjny i jakby sobie pomyślałam, że ona musi być wolna, wiesz, że jakby to od razu tak wypływało z ciebie. On też jest jakimś elementem tych kręgów, czy to jest tak jakby, wiesz, obok?
I obok, i bywa elementem kręgów. Tak, na kręgu w Pabianice nazywamy ten krąg roztańczonym kręgiem, bo zaczynamy tańcem intuicyjnym. Około czterdzieści minut poruszamy się przy muzyce, przy takim prowadzeniu, nazwałabym to może rodzajem takiej medytacji też w ruchu, tak żeby właśnie poruszyć siebie, to co, to, co w nas jest żywe, żeby poczuć swoje ciało, żeby wrócić właśnie do tego czucia i, i wtedy, jeżeli czujemy swoje ciało, to wiemy, gdzie nas boli, gdzie nas uwiera i możemy pójść krok dalej do swoich potrzeb.
Mhm.
Aha, skoro tu mi źle, to czego ja potrzebuję, co ja mogę dla siebie zrobić, tak? Jeżeli jesteśmy w zamrożeniu, w takich tych naszych ruchowych patternach codzienności, tak?
Mhm.
Tu zmywam, tu sprzątam, tu czymś się zajmuję, to nie zastanawiam się, że dlaczego mnie te plecy bolą, tak? Albo może, no, no bolą, no łykam kolejną tabletkę, bo bolą, tak?
No tak.
No a jutro muszę wstać do pracy.
Mhm.
A w tym tańcu zaczynam szukać, aha, tu mnie boli, skąd to wychodzi, gdzie to jest, co ja mogę zrobić, jak mogę się poruszać. Dam do tego oddech, tak? Może, może obudzi się emocja, tak? To jest też o emocjach. Generalnie no, to wszystko, co w życiu nas spotyka, wywołuje w nas emocje.
Jasne.
Różne, tak? Nie ma dobrych, nie ma złych, one są bardzo różne, ale te niektóre są dla nas mniej wygodne po prostu.
I te emocje mają kilkanaście, dziesiąt, nie wiem ile, ale sekund, żeby nas dotknąć, przepłynąć przez nasze ciało i żebyśmy je puścili.
Właśnie o to też chciałam zapytać, bo tak jak mówiłaś początkowo, to myślę, Boże, już widzę te emocje, które się odzywają w moim ciele, ale co ja teraz mam z nimi zrobić?
E, tak. Puścić. Pozwolić im przepłynąć. Czasami trzeba je przytulić. A okej, jestem smutna. No dobrze, no to posiedzę chwilę z tym smutkiem, tak? Skąd on jest? No może wiem, a może nie wiem, skąd on jest, po prostu przyszedł. Okej. No dobra, dziękuję Ci, smutku. Rozumiem, że potrzebowałeś pobyć, a teraz biorę oddech. Ja wiem, że to jest trudne, ja wiem, że to tak brzmi, wow, no jak to ja tutaj upłakana, a ty mi mówisz, weź oddech i okej, no dobra, już jest dobrze.
To jest trudne, tak. <laughs>
To jest bardzo różnie, tak, to jest proces, tego się uczymy.
Tego się, to jest proces pewnie też.
Czasami potrzebujemy z tym smutkiem naprawdę pobyć długo we łzach, tak, żeby coś z siebie wypłakać. I to też się odzywa, właśnie te emocje zamrażamy często w ciele, tak, nie, nie wiem, jest taka sytuacja, że chcielibyśmy się tak ucieszyć, żeby podskoczyć, no ale nie wypada, tak, ja mam tyle lat, ile mam, no nie będę to jak mała dziewczynka, tak, albo jest coś naprawdę przykrego i chciałoby się popłakać, ale stłumię ten szloch, no bo przecież publicznie nie będę płakać, tak?
Tak.
I to zostaje, jak takie klamerki, które spinają nasze ciało.
Mhm.
No i prowadząc taniec intuicyjny, mówię, porusz się z tym, co tam jest, poczuj, gdzie te klamerki są, może się uda teraz puścić, uwolnić, wytrząsając, skacząc, pozwalając sobie właśnie na tej sali, w tym tańcu robić rzeczy, których przy prasowaniu nie zrobimy.
<laughs> No jak tak opowiadasz, to jest takie bardzo dobre wprowadzenie na przykład do terapii, bo często na przykład jak ludzie trafiają już do psychoterapeuty, to jest tak, że oni nawet, no coś jest nie tak, wiesz o co chodzi, na przykład, nie wiem, cierpią już na depresję, na nerwicę, ale nie są w stanie, no coś się wydarzyło, jakaś trauma, no dobrze, ale od tej traumy wcześniej coś było, tak, czy w dzieciństwie i czasem nawet nie wiedzą, albo na przykład no wszystko jest dobrze, tak, ale nie jest dobrze.
Tak, tak. Ale nie jest, tak. No, jest teraz dużo takich nurtów, psychoterapia poprzez ciało, terapia tańcem i ruchem. No właśnie miałam okazję studiować też na Akademii Muzycznej w Łodzi. Jest taki kierunek somatyka tańcem, tak, somatyka.
Tak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.